Hejka wszystkim, tutaj Arabella Silentwater, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest środa, to oznacza, że jest aktualizacja, także serdecznie Was zapraszam do obejrzenia dzisiejszego odcinka.
One, two, three.
Zanim sobie jeszcze jednak konkretnie do odcinka przejdziemy, parę słów wstępu. Przede wszystkim chciałabym przywitać na kanale wszystkie nowe osoby. Cieszę się, że trafiliście na ten film, na mój kanał i mam również nadzieję, że, że zostaniecie ze mną, będziecie dalej śledzić kanał, co, co na niego wlatuje. Akurat e, aktualnie mamy trochę przestój e, z filmami, natomiast e, w najbliższym czasie planuję to zmienić. Będzie, mam nadzieję, sporo fajnych filmów i liczę po prostu, że one Wam się spodobają. Również witam wszystkich stałych widzów, dziękuję Wam za regularne oglądanie moich filmów i za Waszą aktywność po prostu. Sprawa numer trzy. W zeszłej aktualizacji mówiłam, że jeżeli ktoś chciałby być pozdrowiony na odcinku, będziemy robili te pozdrowienia właśnie na odcinkach z aktualizacji, to możecie do mnie napisać, że chcecie być pozdrowieni właśnie w komentarzu pod filmem, albo na poczcie w S S O, albo nie wiem, na Discordzie, cokolwiek. Po prostu napiszcie, że chcecie być pozdrowieni i ja Was pozdrowię właśnie na odcinku z aktualizacji. Dzisiaj pozdrowieni zostają Zari Grass Hill, Helka Official, Lady Justin zero osiem zero pięć oraz Ola Kozuszek siedem sześć siedem dwa. Mam nadzieję, że o nikim nie zapomniałam. Jeżeli o kimś zapomniałam, to na pewno to nadrobię w następnym odcinku z aktualizacji już za tydzień. Jeżeli wy również chcecie być pozdrowieni, to dajcie mi o tym znać, ale tylko w takim wypadku, jeżeli nie byliście pozdrowieni ani dzisiaj, ani w zeszłym tygodniu. Także dajcie mi o tym znać, jeżeli chcecie być również pozdrowieni i ja was pozdrowię już za tydzień w następnej aktualizacji. A teraz już przejdźmy sobie do tego, co w tej dzisiejszej aktualizacji. Przeczytam wam to teraz. Aktualizacja gry. Nowe odmiany maści westernowych, dwudziestego czwartego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Hej, przygotuj się na dziką przejażdżkę, bo nowe westernowe odmiany przybyły na Jorvik. Nowe rodzaje umaszczenia. Mam dla ciebie ekscytujące wieści. Przybyły nowe odmiany twoich ulubionych koni z Dzikiego Zachodu. Poczuj klimat westernu dzięki dwóm oszałamiającym rodzajom Mustanga i jednej całkowicie nowej maści konia American Paint. Te pierwsze wierzchowce znajdziesz w Jodłowym Gaju, a American Paint czeka na ciebie na ranczu Starshine. Praca oraz zabawa. Poczuj się jak na prawdziwym ranczu. Na początku zajmiesz się podstawowymi obowiązkami z pomocą Josha. Kiedy poznasz okolice, będą na ciebie czekały zadania codzienne polegające na sprawdzeniu czterech miejsc, w których mogły się pojawić problemy. Każdego dnia w jednej z tych lokalizacji dostępne będzie wyjątkowe wyzwanie. Przygotowaliśmy łącznie dwanaście kłopotów, które codziennie będą się zmieniały, a każdy gracz będzie musiał rozwiązać ten sam problem. To idealna okazja do wspólnej zabawy na ranczu. W następnym tygodniu jeźdźcy duszy się zbierają i przygotowują do bitwy. Udanego tygodnia cały stud zespołu Star Stable, czyli za tydzień fabułka.
I chciałabym przy okazji również pozdrowić Elzę D. Dafrok, chyba tak to się czyta, która właśnie tutaj mnie odnalazła i sobie stoi tutaj. Pozdrawiam również. I teraz trochę gorsza część całego filmu, dlatego że okazało się, że podczas nagrywania nie do końca nagrał mi się dźwięk z mikrofonu, więc muszę to teraz dogrywać po nagrywkach ponownie podczas montażu. Także no nie będzie też takie łatwe, jak było podczas nagrywania. Pierwsze, co tutaj zrobiłam, to pojechaliśmy sobie obejrzeć te konie, ale oczywiście nie wiedziałam, które są te nowe i jeszcze też nie skapnęłam się, że muszę jechać do Jodłowego Gaju. Jakoś tak mi to umknęło, patrzyłam tylko w, na ranczu Starshine. No ja i tak nie miałam w planach dzisiaj kupić żadnego konia nowego, także tutaj to i tak nic nie straciłam. Potem pojechałam zrobić zadanko i ja teraz postaram się Wam tutaj czytać to wszystko z tych dialogów w zadaniu, tak samo jakbym to czytała na filmie. Hej, hej, Arabella, chcesz spróbować przeprowadzić zwiad? Pojedź w miejsce zwiadu i upewnij się, że wszystko jest w porządku. Pomoc zawsze nam się przyda. Wszystko uwielbia się psuć, kiedy tylko się nie patrzy. Właśnie dlatego potrzebujemy codziennego zwiadu. Lepiej zauważyć problem, zanim zacznie przeszkadzać. Sprawdź parę miejsc, a może weźmiemy cię do pomocy na ranczu na stałe. Co ty na to? Powodzenia! Najpierw musieliśmy sobie tutaj właśnie posprzątać śmieci. Przy ogrodzeniu jest pełno śmieci, posprzątam. No i to właśnie tak wygląda, że musimy tutaj pojeździć i porobić zadanka. Ja uważam, że spoko opcja, bo w sumie nie wiem, czy jakoś bardzo się wyróżniał w tym roku ten obóz Dziki Zachód, bo to jest niby jako rekompensata, że trochę słabo było w tym roku. Nie, nie wiem do końca, czy było aż tak słabo. No nie, nie wiem, tak nie, nie umiem tego ocenić, ale nie, nie zapadł mi jakoś yy, szczególnie w pamięć w tym roku obóz Dziki Zachód i też był o wiele szybciej niż w zeszłym roku. Hmm, brakuje owcy. Poszukajmy jej, Cloud. I teraz było szukanie owieczki. E, najlepsze jest to, że ja ją e, jakby tam się to odblokowało, że ona tam e, biegła dalej, a ja tej owieczki nie zauważyłam. I to było najlepsze e, tak w całej tej sytuacji, ale już ją tutaj, jak widzicie, znalazłam i prowadzę ją z powrotem na rancho. Ten koń wygląda, jakby potrzebował porządnego wyczesania. I teraz uwaga, słuchajcie, będzie mój ulubiony fragment, czyli czesanie powietrza. Na pewno to pomogło temu konikowi.
Hej, jak leci? Hej, a wszystko dobrze. Siedzenie przy ognisku to jedna z najlepszych rozrywek. Problem w tym, że nie da się rozpalić ogniska bez drewna, a my go nie mamy. Szybko się zużywa, a ludziska go nie uzupełniają. Strasznie mnie to drażni. Weź trochę opału z magazynu i uzupełnij nasz zapas, dobrze? Spotkamy się potem przy wybiegu wyścigowym. Skończył się opał, przyniosę go z magazynu. Totalnie nie wiedziałam, gdzie mogę szukać jakiegoś magazynu, ale okazało się, że on jest po prostu tam za domkiem. W ogóle jechałam w złą stronę najpierw, ale koniec końców odnalazłam. Dajcie znać w ogóle, czy wy też mieliście takiego trochę, czy wy też mieliście takie trochę zawahanie w ogóle, jaki magazyn, o co chodzi? Mam u ciebie dług, Arabella. Z radością przyjmuję cię do pomocy na ranczu Starshine. Wpadnij, kiedy tylko zechcesz nam pomóc. Szerokiej drogi. No i tu już mamy po prostu kolejne zadanka, to takie codzienne na ranczu Starshine, gdzie pomagamy Joshowi w po prostu obowiązkach na ranczu Starshine. Także kochani, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Właśnie się zorientowałam, że jeszcze były te ubrania, a ja ich nie nagrałam na filmie, ale no trudno. Nie patrzyłam jeszcze na nie, szczerze powiedziawszy. Dajcie znać, jak wam się podobała aktualizacja, jak podobały wam się zadania, czy kupiliście sobie jakiegoś konika i dwa, czy kupiliście sobie te nowe ubrania. Ja nie wiem, jak wyglądają, szczerze. E, ale co, dziękuję wam bardzo za oglądanie i do usłyszenia. Cześć!